Projekt współfinansowany przez Powiat Żniński Wybieram zdrowe i aktywne życie. Stąd startujemy pod stadionu. Jedziemy drogą przez las w Zalesiu Barcińskim, ruszamy do Centrum Nurkowego w Piechcinie. Będziemy mieli podstawiony autobus na piknik lotniczy do Latkowa. Siła soda! Drodzy Państwo, chwila przerwy, można coś zjeść, napić się. Ja idę teraz do właściciela.
Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że możemy Was gościć w bazie nurkowej Piechcin.
Przepraszam, uczyni mnie pani księciem? I jestem już księciem teraz.
Jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Mocny. <laughs> Nie, naprawdę, fajny wyjazd. To jest ostatni jakby dzień projektu i tak naprawdę w projekcie znajdowały się cztery panele. Dwa panele edukacyjne, gdzie byliśmy spotkanie z psychologiem i z dietetykiem. Jeden panel taki, taki zabawowy, byliśmy na termach w Poznaniu. I to jest ostatni panel, który jest połączony jakby z edukacją i z aktywnością.